Witajcie! Nauka jazdy to popularny program rozrywkowy, który zadebiutował w latach dwa tysiące pierwszym dwa tysiące drugim na antenie T V N, a po piętnastu latach został reaktywowany przez stację T T V. Kamery towarzyszą w nim kursantom na każdym etapie szkolenia, od pierwszych manewrów na placu, przez jazdę w ruchu miejskim, aż po egzamin państwowy. Program ma charakter przede wszystkim rozrywkowy, pokazując emocje, stres i zabawne błędy początkujących kierowców. Do najbardziej znanych instruktorów z pierwszych edycji należą Grzegorz Stasiak i Małgorzata Mędryk, a w nowszych sezonach pojawili się między innymi Zbigniew Chrzan, Łukasz Kmiecik oraz Anetta Gniezińska. Zgłaszając się do programu, należało wysłać krótki filmik zgłoszeniowy, po czym następował wielostopniowy casting dotyczący również instruktorów. Produkcja programu w całości opłaca kurs oraz egzamin państwowy na prawo jazdy. Interesującym faktem jest to, że uczestnicy przechodzą de facto dwa kursy. Poza nagraniami przed kamerami produkcja wykupuje im oddzielny kurs w szkole jazdy, gdzie bez obecności operatorów uczą się naprawdę jeździć, aby przygotować się do egzaminu. Najbardziej rozpoznawalnym instruktorem jest Grzegorz Stasiak. Wszechstronny śląski artysta, aktor, satyryk, kabareciarz, prezenter radiowy oraz licencjonowany instruktor nauki jazdy. Ogólnopolską popularność przyniósł mu udział właśnie w programie Nauka jazdy, choć trafił tam już jako dość rozpoznawalna osoba, a także rola Alojza w kultowym serialu Święta Wojna. Przez lata pracował w licznych rozgłośniach, między innymi w Radiu Piekary i Radiu Fest. Prowadził także programy w telewizji T V S. Jest także zwycięzcą Maratonu Uśmiechu oraz laureatem konkursu Po naszymu. W swojej pracy instruktora stawiał na humor i spontaniczność, a jego zawołanie Kaj ty jedziesz, pieronie na stałe zapisało się w pamięci widzów. Stasiak wspominał, że rola ta pozwoliła mu spełnić dziecięce marzenia o byciu pedagogiem. Kursanci często mu się zwierzali, więc w aucie czuł się pocieszycielem zbłąkanych dusz. Prywatnie jego wielką pasją od dwudziestego roku życia jest ogródek działkowy. Bakcyla ogrodnictwa połknęła także jego żona i dzieci. Jako dziecko marzył o byciu leśnikiem, ale pod wpływem autorytetu ojca wybrał inną drogę kształcenia. Obecnie Grzegorz Stasiak przebywa na emeryturze pomostowej, jednak nadal pozostaje aktywny zawodowo jako konferencjer i kabareciarz. Został również głosem pierwszej w historii nawigacji samochodowej mówiącej w całości po śląsku. Małgorzata Mandryk była matematyczką z wykształcenia oraz pionierką, która w dziewięćdziesiątym szóstym roku założyła w Gliwicach pierwszą w Polsce i w Europie babską szkołę jazdy. Jako instruktorka szkoliła nie tylko kobiety, ale również żołnierzy wyjeżdżających na misję do Afganistanu, osoby niepełnosprawne oraz kierowców autobusów i ciężarówek. W pracy wyróżniała się ogromną cierpliwością, kunsztem jazdy i poczuciem humoru, tłumacząc kursantom tajniki mechaniki na babski rozum. Do programu trafiła przypadkiem. Twórcy nie planowali zatrudniać kobiety, jednak spodobał im się wywiad z panią Małgorzatą.
W wyniku tego przyjechali na zdjęcia próbne, a kamera ją pokochała. Udział w nagraniach wspominała jako świetną zabawę, która ostatecznie pomogła jej rozwinąć biznes. Planowała w przyszłości przekazać szkołę synowej. Małgorzata Mandryk zmarła nagle w listopadzie dwa tysiące jedenastego roku, mając zaledwie pięćdziesiąt trzy lata. Nieoficjalne źródła podają, że zmarła we śnie, na krwotok. Program wykreował wiele barwnych postaci, które zapadły widzom w pamięć. Joanna Naturalny, drobna blondynka z warkoczykami. Kursantka ta miała ogromny problem z opanowaniem podstawowych czynności, takich jak odnalezienie pedału gazu czy właściwej zmiany biegów. A do historii przeszły jej błędy, w tym jazda pod prąd na rondzie. Joanna Naturalny mieszka obecnie w Nowej Zelandii, gdzie prowadzi spokojne życie u boku drugiego męża, wychowuje dwójkę dzieci. Pierwszy mąż został oskarżony o werbowanie kobiet do zagranicznych klubów. W telewizji zasłynęła już wcześniej, gdy właśnie z pierwszym mężem wystąpiła w dokumencie Ballada o lekkim zabarwieniu erotycznym, gdzie prowadzili agencję modelek, która w praktyce zajmowała się organizacją walk dziewczyn w kisielu czy tańców na rurze. Obecnie Joanna Naturalny realizuje się jako propagatorka zdrowego stylu życia i producentka naturalnych kosmetyków, dzieląc się swoją wiedzą poprzez bloga, książki oraz media społecznościowe. Popularną postacią była również pani Halinka, rencistka z Tarnowa, która mimo trudności i nieudanych prób nie poddawała się swojej nauce, swoim udziałem w programie ciesząc widzów. W internecie można znaleźć nekrolog Haliny Węgrzyn z czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku z informacją o pogrzebie w Tarnowie, co może niestety wskazywać właśnie na bohaterkę programu. Nie ma jednak innych źródeł na ten temat. Rozpoznawalnym kursantem jest również ochroniarz Darek, który chciał zdobyć prawo jazdy, by przestać dojeżdżać do pracy pociągiem. Choć nauka jazdy była przedstawiana jako program dokumentalny, w rzeczywistości wiele scen powstawało pod dyktando twórców, aby zwiększyć atrakcyjność widowiska. Osoby z branży szkoleniowej oraz sami uczestnicy po latach przyznawali, że produkcja wywierała presję na osiągnięcie konkretnych, zabawnych efektów. Jeden z kursantów wprost ujawnił, że podczas jego pierwszych lekcji reżyser poprosił go, aby jeździł gorzej, tłumacząc to koniecznością pokazania w telewizji czegoś fajnego, jak to ujęto. Krytycy programu zauważali, że instruktorzy często celowo pozwalali podopiecznym na popełnianie rażących błędów, takich jak niszczenie kół na krawężnikach czy wjeżdżanie pod prąd, tylko po to, by przed kamerami, jak to ujęto, było wesoło. Instruktorzy biorący udział w nagraniach potwierdzali, że telewizja narzucała formę, która nie zawsze pozwalała na merytoryczne przekazywanie wiedzy. Zdarzały się też sytuacje, gdy reżyser cieszył się z niebezpiecznych zachowań.
Na przykład jazdy motocyklem bez trzymanki, ponieważ efektownie wyglądało to w kadrze. Jeden z uczestników zdradził, że próbą wyreżyserowania emocji była sytuacja z jednym z kursantów, od którego oczekiwano specyficznego hołdu dla znanego piosenkarza. Po wspólnym odśpiewaniu z instruktorem utworu Parostatek, reżyser poprosił mężczyznę, aby na koniec sceny przeżegnał się, podniósł ręce do góry i wypowiedział słowa: „To dla pana, panie Krzysztofie”, kierując je do Krzysztofa Krawczyka. Kursant jednak kategorycznie nie zgodził się na to, uznając, że prośba ta to zbyt dużo i przekracza granice dobrego smaku. Mimo to większość dialogów w programie miała charakter spontaniczny. Takie kulisy pokazują, że wiele spektakularnych scen mogło być starannie zaplanowanych. Prawdziwi instruktorzy ostro krytykowali program, nazywając go błazenadą dla głupków oraz profanacją zawodu, która ich zdaniem ośmiesza całe środowisko szkoleniowców. Ekspertów raziły przede wszystkim złe wzorce dawane przez telewizyjnych nauczycieli, takie jak niezapinanie pasów bezpieczeństwa, nadmierne odchylanie foteli czy stosowanie niewłaściwego słownictwa. Branża zarzucała twórcom celowe prowokowanie niebezpiecznych sytuacji, na przykład wspomnianej jazdy pod prąd na rondzie czy niszczenia kół na placu manewrowym, byle tylko zwiększyć oglądalność. Profanacja naszej funkcji i tyle, żenada, prostactwo. Uczę dwadzieścia lat i nie doprowadzam do takich sytuacji jak tam. Leżący na fotelu instruktor bez zapiętych pasów to żenujący widok, grzmieli instruktorzy. Podsumowując, głównym celem programu była rozrywka, a nie edukacja. Instruktorzy świadomie dopuszczali do błędów czy prowokowali przerysowane sytuacje, by przed kamerą się działo, co według specjalistów zniekształcało rzeczywisty obraz szkolenia kierowców. To już wszystko na dziś. Dziękuję za oglądanie materiału do końca i do zobaczenia.